Nie chcę być pochowany żywcem. Rozetnijcie moje ciało, wyrwijcie serce, utopcie je w wódce i wyślijcie je w słoiku do Warszawy jako prezent. Tam już jest mój roztrzaskany fortepian. To jest absolutny dramatyczny krzyk! Tego nie można sobie tak po prostu zagrać, jak Hummla czy Kalkbrennera, że jest popis pianistyczny, bo go nie ma. Może są trudne fragmenty, ale są podporządkowane myśleniu dramatycznemu. Bo to jest koncert tragiczny. Chopin generalnie nie pisał wesołych rzeczy. Najweselszy Mazurek jest podszyty żalem jakimś. I właśnie ten żal koncertu F-moll jest przejmujący. Nie ma ani jednego przebiegu muzycznego, który by nie był w dalszym ciągu opowieścią.